No, to mamy już. Git. A ile mogę osób? Ej, dziesięć osób możemy wybrać. Musimy to głosować, musimy głosować. Dobra. Hmm. Głosujemy na Manae czy nie? No, głosowanie jest do dwudziestej pierwszej, o dwudziestej drugiej są wyniki, więc yy, widzowie. Oj, musimy sobie szybko z tym zrobić coś. Dobra? Nicole dajemy? Dobra, dajemy Nicole. Słuchajcie, kurwa, halo, uspokójcie się na tym czacie. Dajemy na Nicole. Mm. Kurwa, w sumie tylko ją lubię. Ten, on jest spoko, bo on był w... W... jak to się nazywa? W szkole. Bena dajemy? Dajemy Bena i Dominika. A reszta niech wypierdala. Dzięki Milek O G za dołączenie do F M L. Nie no, wy chyba oszaleliście, że dajemy Anię, numer dwa, ta? <laughs> Nie, no nie. Chociaż, ej, z drugiej strony dawajcie Anię i... Ej, jak, gdzie ona jest? Manae! Przecież one się kurwa pozabijają w tym projekcie. Serio! Jakby one się we dwie dostały, to byłoby zajebiste. <laughs> Serio, dawajcie Nicole, Manae, Kacper, yy, Dominik, że przekosa, Benjamin i Ania. Serio, głosujmy na nich i będą dymy w tym domu. <laughs> Bez Dominika, bo to śmieć. Nie mów tak, który... On... Yy... On taki git jest. Ja widziałem, on mnie obserwuje na TikToku, więc yy... <laughs> dajmy mu możliwość rozwoju. My prze- przesyłamy, co? Minus Ben? A, tych ex? Ale nie, bo oni się zejdą wtedy, a my nie chcemy mieć kolejnej pary w internecie, widzowie. Nudy są, bo oni później o, jednak się zeszliśmy, później znowu się rozejdą i ten team znowu się jakoś rozjebie. A ja chcę mieć stały content. Więc daj... A dajemy tą dziewiętnastkę Wiktorię? Też? Śmiesznie by było w sumie. Nie no dobra, głosujemy na Nicole, Manae, Kacpra, Przekosę, Benjamina i Anię. Dziewiętnastka, bo ma duże cyce? Ale to chyba ty, Wiktoria, napisałaś. Nie musisz mi pisać ze swojego konta tutaj. Nie no, wy chorzy jesteście, że dziewiętnastka. Dobra, przesyłam to. Słuchajcie, Nicole, Manae, Kacper, Dominik, Benjamin i Ania. I oni rozjebią internet. Przesyłamy to.